Witam, kochani, bardzo się serdecznie na liczbach dnia w poniedziałek 16 września 2024. Kochani, energia na dziś, koncentracja na konkretnych zamiarach, bo to Isa tutaj mówi o tej koncentracji, o tym zatrzymaniu, o spojrzeniu głębiej w siebie, o niewymuszaniu niczego na siłę. Jak to też przesłanie Isy mówi, że zima nie trwa wiecznie, jak i każda inna sytuacja, która gdzieś tam dzieje się w spowolnieniu, bo zawsze jest przyczyna tego, że jest to spowolnienie i warto ten dzień wykorzystać w zupełnie inny sposób, a więc poprzez to, żeby spojrzeć głębiej w siebie, żeby się zastanowić, no i powoli, żeby ten ogień w sobie rozbudzać, kochani. A więc potrzeba tego zatrzymania, tego spokoju, być może właśnie jeden dzień jeszcze wolnego, tego odpoczynku, a może po prostu zwyczajnie coś nie przyjść. Patrzymy, jakie energie. Na pewno liczba 23 i 9 będzie dzisiaj ważna. 23 i 9 i patrzymy. 23 i 9, 2, 4 i 22. Patrzymy jeszcze raz. 2, 4, 9, 22, 23 i poczułam, kochani, 11, czyli 2, 4, 9, 11, 22, 23. Takie liczby na dziś, na poniedziałek, na 16 września 2024. Dobrego dnia. MiMeRuna.